Bonjour mes amis, fajnie, że klikaliście. Dzisiaj robimy drugą część film najczęściej błędy wykonane w kuchni, bo pytaliście o tym. Oglądajcie dalej. O. Ale na samego początku chciałem Wam serdecznie podziękować, bo już jesteśmy 250 tysięcy ludzi na mojego kanału. Wow! Dziękuję Wam, dziękuję, że jesteście ze mną tyle lat. Ja mam ogromną prośbę do Was, bo według statystyk widzę, że dużo ludzi, którzy oglądają filmy, to niestety to nie są ludzie, którzy w ogóle zasubskrybują kanał. Czyli pamiętajcie, potrzebuję dzięki Wam, dzięki Waszej odsłony, dzięki Waszej polubienia filmów, dzięki Waszej subskrybencji mogę rozwijać swojego kanału. Czyli dziękuję Wam i zasubskrybujcie. Zła temperatura nabiału. To jest bardzo istotne, bo czasami niestety ludzi, jak robią na przykład jajko na miękko, wyciągają jajko z lodówki i od razu dodają go do wrzątka. Musisz wiedzieć, że temperatura nabiału jest bardzo istotna, żeby uzyskać najlepszy efekt, jeśli gotujemy. Jeśli gotujemy na przykład jajko zimne z lodówki i chcemy z tego zrobić jajko na miękko, będzie wiele, wiele trudniejsze, żeby dojść dokładnie do tego punktu. Pamiętaj, że jeśli robisz obróbki termicznej, czy to będą na przykład jajko w koszule, czy jajko na pół miękko, to najlepiej jest po prostu zawsze mieć w temperaturze pokojowej. Jeśli na przykład czytasz, że masz ubijać śmietanę na sztywno, jeśli śmietana z kolei będzie za gorąca, nie uda się ją ubijać. W związku z tym ona musi być po prostu zimno, bardzo zimna z lodówki, nawet możesz wkładać ją na chwilę do zamrażalnika. Stąd bardzo ważne jest temperatura nabiału. Bardzo często ludzie mi zadają pytanie, czy solimy na końcu, czy na początku. Powiem Wam, że jeśli smażycie mięsa, lepiej jest posolić mięso wcześniej. Są ludzie, którzy mówią, że nie wolno solić mięso wcześniej, bo ona się robi twardawa. Ja z tym się nie zgadzam. Z kolei, jeśli robisz zupę i albo sos, albo potrawę, która jest powiedzmy, że mamy dużo płynu, nie dodaj soli do twojej potrawy, bo pod wpływem temperatury redukuje się płyn. To znaczy, że wyparuje płyn, a sól jest coś ciężkiego, jest masa, on nie wyparuje. W związku z tym, jeśli robisz zupę, dopiero doprawiasz zupą solą i pieprzem na koniec. Tak samo będzie, jeśli zrobisz na przykład potrawę w sosie. Za częste mieszanie w trakcie smażenia jest nie w porządku. Dlatego, że jak smażymy, to chcemy, na przykład jeśli smażymy cebulę, że pod wpływem obróbki termicznej ta cebula zacznie puścić na przykład swojego cukru i zaczyna to się karamelizować. Jeśli smażymy mięso i za często będziemy ją pomieszać, to ona nierównomiernie złapie fajny kolorek. Jeśli mieszamy za często i chcemy na przykład podgotować całość, to mieszając dodajemy powietrze w środku naszej potrawy i wtedy dłużej będziemy musieli czekać, żeby całość się ugotowało.
Zgadzam się, że dosyć często ludzie smażą, ale nie biorą pod uwagę, że jeśli smażą na przykład warzywo, które jest bardzo miękkie na początku i później będą smażyć warzywo, które będzie bardzo twarde, to po prostu warzywo, które jest miękkie, totalnie się rozpadnie, a warzywo twarde jeszcze będzie twarde. Bardzo jest istotna kolejność smażenia. Jeśli na przykład robisz ratatouille lub na przykład leczo, to wybierz warzywo, które są najtwardawe i podsmacz je na początku. To powoduje, że warzywo twarde będzie miękkie, a miękkie warzywo przed smażeniem, jak będziemy go podsmażyć, będzie miał identyczną konsystencję jak ten twardy. Niestety bardzo dużo ludzi smażą, nie wiem, czy to jest pierś z kurczaka, czy jakiś kawałek wołowiny na patelnię i później wylewają po prostu ten tłuszcz, myją patelnię i oni z tego po prostu przygotują sos. To jest wielki błąd. Pamiętaj o tym, że jeśli smażysz na przykład kawałek kurczaka, pierś z kurczaka smażymy, doprawiamy solą, dodajemy troszeczkę tłuszczu, na przykład rzepakowego, dodajemy kawałek masła, on zaczyna się pienić, smażymy kurczaka z każdej strony i wyciągamy kurczaka. Odlejemy nadmiar tłuszczu i widzimy, że na spód od patelni mamy takie kawałki mięsa skaramelizowane, które się przylegają do patelni. To jest smak mięsa. To możemy odkleić, robiąc déglaçage. Déglaçage po francusku oznacza, że mamy patelnię, która jest po usmażeniu mięsa, czy na przykład rybek, czy na przykład warzywa i dodając płyn do środka, czy to będzie woda, czy to będzie białe wino, czerwonego wina, bujonu na przykład, sok z cytrusa na przykład, to będziemy dodawać ten płyn na tą patelnię i te smaki ze składników, który został smażony, będą delikatnie się rozpuścić i wtedy możesz zrobić naprawdę pyszny sos. Czyli pamiętaj o tym, deglasuj twoje patelni. Niestety bardzo często jest tak, że musimy dokładnie umyć składniki oczywiście przed smażeniem. Ale istotne jest też zapamiętać, jeśli myjesz na przykład szpinaku albo na przykład grzyby i chcesz ponownie później je podmieszać, musisz dokładnie je wysuszyć. Tak jak obowiązkowy sprzęt, który każdy Francuz ma u siebie w domu, to jest suszacz do sałaty. To znaczy, że jak myjemy sałatę, nie możemy je podawać od razu tak jak one są, musimy je dodawać do takiej maszyny do wirowania sałaty. To polecam Ci zrobić to samo właśnie z pieczarkami lub na przykład ze szpinakiem przed smażeniem. Jeśli tego nie zrobisz, to po prostu składnik się nie smaży, tylko pod wpływem gotowania pozostałą wodę on się dusi. I to jest błąd. Ja tego nie rozumiem. Są ludzie, którzy płacą majątek, żeby kupować taki długi spaghetti i w trakcie gotowania oni widzą, że to się nie mieści w środku garnka i go łamią na pół. Błąd. Wystarczy po prostu delikatnie opierać makaron na brzegi od garnka. Makaron, który jest zanurzony w wodzie, delikatnie będzie się rozpuścił i wystarczy pchać, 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 aż wyjdzie całość do środka.
Są dużo błędów też, które wykonujemy w kuchni, jak chodzi o przechowania. Bardzo dużo ludzi przechowują na przykład wszystkie owoców, które mają pestki w środku lodówki. Możemy to tak zrobić, bo wtedy hamujemy proces dojrzewania. Zgadzam się. A jeśli chodzi teraz o walory smakowe, na przykład nie dodaj pomidora do lodówki, nie wyciągaj go z lodówki i od razu go podjadaj, bo on wtedy nie będzie miał super podsmak. Zdecydowanie lepiej jest trzymać pomidor w temperaturze pokojowej, a jeśli zobaczysz, że ten pomidor dosyć szybko dojrzewa, a ty nie zdążysz go zjeść, wkładaj go do lodówki i wyciągaj go około 30 minut wcześniej niż jak go zjesz i on będzie wiele, wiele lepszy. Są też takie triki, żeby właśnie spowodować, jeśli mamy taki ciężki zapach na przykład serów w lodówce, wystarczy po prostu brać kawałek cebulę, przekroić ją na pół lub możesz brać na przykład cytrynę i wbijasz do niej kilka na przykład goździki lub szklankę mleka, umieść to w lodówce i zobaczysz, wszystkie przekre zapachy będą wchłonięte właśnie albo przez cebulę, albo przez mleka, albo przez cytrynę. Oczywiście jest to patent, żeby odzyskać, powiedzmy, przykry zapach, który są w lodówce, ale nie wolno gotować tych składników później. Pamiętaj, że nie każdy składnik może zastąpić innym składnikiem. Na przykład, jeśli używasz na przykład mąką pszenną do jednego przepisu, ale nie masz mąką pszenną, ale masz mąką kukurydzianą, to może się nie udać. Bardzo często, zostając właśnie w przepisie, który zawierają mąki, na przykład cukiernictwo, to w cukiernictwo najczęściej jak przepis jest sprawdzony, to jest ciężko w ogóle go zastąpić. Są procedury, której po prostu musisz widzieć, jeśli chcesz zmienić składnik. Na przykład, nie wiem, używam pomidory, na przykład serce bawoła, które są duże pomidory mięsiste, które mają mało płynu. Jeśli bym używał inny gatunek pomidora, który jest bardziej wodnisty, może to zmienić strukturę albo konsystencję przepisu. Zawsze musisz brać pod uwagę, czy ten składnik nie zepsuje mi mój przepis. I to zdobędziesz, jak po prostu będziesz gotował dużo, dużo, dużo i nabierzesz doświadczenia. Pamiętaj, że jeśli smażymy, jeśli masz napisane w przepisie, że masz smażyć, po pierwsze, tłuszcz musi być mocno nagrzewany, dlatego że jak dodasz składnik do zimnego tłuszczu, to on wtedy się pompuje, on się parzy, on pompuje tłuszcz, on się dusi de facto. To jest bardzo istotne, żeby tłuszcz był bardzo gorący. A drugą ważną rzecz jest tak, że musisz wybrać po prostu patelnię, która jest szeroka, gdzie umieścisz wszystkie składniki. Jeśli, nie wiem, pokroisz na przykład paprykę, cebula, pomidory, cebula, czosnek i dodasz wszystko do malutkiego garnka, to de facto nie będzie się smażył, tylko to będzie się dusił. Dlatego, że Warzywa, które dotykają spód dna od patelni, są bardzo mocno nagrzewane. Oni puszczają swoją wodą własną pod postaci para. I składniki, które będą na wierzchu, de facto się nie smażą, tylko się parzą. Czyli pamiętaj, jeśli widzisz w przepisie, że masz smażyć coś, musisz brać odpowiednią patelnię do tego. Et voilà, to było takie najczęstsze spotkanie błędów w kuchni. Napisz mi koniecznie w komentarzach, czy potrzebujesz więcej właśnie takie rozmowy ze mną na temat kuchni. Jeśli tak, napisz mi tematykę na dole i zrobię to dla Ciebie. Przy okazji zasubskrybuj kanał, jak jeszcze tego nie zrobiłeś. Daj mi kciuk, zajrzyj na Instagram, bo tam masz dużo różnych innych przepisów, które nie znajdziesz tutaj na YouTubie. Życzę Ci bon appétit, smacznego i do zobaczenia. Cześć! Pierwsza część błędów w kuchni, kliknij tu!